Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie nieco na temat płynu do mycia naczyń, a mianowicie będzie to płyn Fairy o zapachu cytrynowym. No i tutaj, jak sami widzicie, mamy już na samym początku podaną informację, że jest to nowa formuła, bardzo ciekawy produkt, który podobno dość dobrze usuwa tłuszcz, no i łatwo się ten płyn spłukuje. To, co mogę powiedzieć na temat tego płynu, bo ja już z niego korzystam jakiś czas, mi tutaj końcówka tak naprawdę tego płynu została, no to, że rzeczywiście dość dobrze się to sprawdza, mianowicie naczynia bardzo fajnie i dość szybko się zmywa. Generalnie trochę się pieni, natomiast oczywiście jest to bardzo fajne, bardzo fajny produkt, który jak najbardziej polecam. Jeżeli chodzi o sam płyn, no to tutaj dałbym notę osiem na dziesięć. Płyn rzeczywiście ma zapach cytrynowy, jak sobie powąchacie, no to generalnie wyczuwa się tutaj te cytryny. Generalnie bardzo fajnie sobie chwalę korzystanie z tego, z tego płynu. Co do samej butelki, to jak sami widzicie, jest to butelka, która ma dziewięćset mililitrów. Taką butelkę w sklepie zamówicie za około, myślę, siedem do dziesięciu mniej więcej złotych. Mniej więcej w tych okolicach powinniście znaleźć ten płyn zarówno w jakichś tam sklepach stacjonarnych, jak i przez internet. Spokojnie można taki płyn właśnie przez neta sobie zamówić. To co, to, co fajne jest w tym płynie, no to na pewno, że nie trzeba jego, jego dużo jakby wylać, żeby, żeby umyć naczynia. Generalnie bardzo starsza mi, mi osobiście starsza na bardzo długo, dlatego, dlatego też decyduję się na zakup takiego płynu, ponieważ nie muszę po prostu takiej, takiego płynu co chwilę kupować. Samo opakowanie, czy też butelka ma dziewięćset mililitrów, więc to też spory plus. No i tutaj oczywiście na odwrocie opakowania sobie odnajdziecie informacje na temat kodu kreskowego, składu tego, tego płynu. No i tak to mniej więcej wygląda. Ja osobiście polecam Wam przetestować sobie samodzielnie ten płyn. Ja jestem zadowolony, jestem ciekaw natomiast Waszej opinii w tym temacie. Dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie na temat Fairy o zapachu cytrynowego. No i to tyle. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. Zachęcam do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem. Trzymajcie się i na razie.